Cześć, witajcie. Z tej strony Tomek Rymanowski, RehaFit Academy. Tematem dzisiejszego filmu będzie ból kości ogonowej, a więc kości guzicznej, ból okolicy stawu krzyżowo-biodrowego, jak i ból samej kości krzyżowej. I bardzo często klienci, którzy zgłaszają się do mnie na fizjoterapię, trening medyczny, na kurs indywidualny, zgłaszają właśnie ból, napięcie tego obszaru. Ból bardzo często jest przewlekły na wysokości kości ogonowej i na wysokości kości krzyżowej. Dotyczy to też stawów krzyżowo-biodrowych i całego kompleksu lędźwiowo-miednicznego. I jak się zastanowimy nad historią, a właściwie genezą tych dolegliwości, to nie ma żadnej historii urazowo-wypadkowej, przeciążeniowej również. Jak popatrzymy na badania obrazowe kompleksu lędźwiowo-miednicznego, to w tych badaniach te, też często nie ma do czego się przyczepić, a więc pojawia się pytanie, skąd ten ból. No w dzisiejszych czasach bardzo dużo siedzimy i siedzimy na różnych krzesłach, miększych, twardszych i abstrahując już od miękkości bądź twardości tego, na czym siedzimy, musimy skoncentrować się na tym, że przede wszystkim za dużo siedzimy w niewłaściwej pozycji. Nie ma oczywiście idealnej, właściwej pozycji siedzącej. Jeżeli ktoś zapytałby mnie, jaka pozycja siedząca jest najlepsza, to od razu odpowiedziałbym każda kolejna, bo generalnie należy zmieniać swoje ułożenie w trakcie takiego statycznego dnia pracy, w trakcie takich statycznych czynności. Ale my po prostu za dużo siedzimy i siedzimy niewłaściwie, bo jak popatrzymy na naszą miednicę, to rozwiązanie problemu, jakim jest przewlekły ból odcinka lędźwiowego kręgosłupa kości krzyżowej i kości ogonowej, jest prawidłowe siedzenie. Nasza miednica wyposażona jest w guzy kulszowe. Jest to oczywiście, jak sama nazwa sugeruje, część kości kulszowej, która wchodzi w skład tutaj obręczy miednicznej, tak, tak więc kość biodrowa, łonowa, kulszowa, to tworzy naszą miednicę i na tym powinniśmy siedzieć. I generalnie jak popatrzymy na nasz kręgosłup w rzucie bocznym, w płaszczyźnie strzałkowej, to mamy do czynienia z takim lordotycznym wygięciem kręgosłupa, czyli z lordozą lędźwiową kręgosłupa lędźwiowego. I teraz powinniśmy siedzieć w taki sposób, by czuć na siedzisku nasze guzy kulszowe. Ale my z reguły siedzimy w taki sposób, że siadamy na kości guzicznej, siadamy na kości krzyżowej i nasz kręgosłup zaczyna pałąkowato się wyginać właściwie od wysokości kręgosłupa piersiowego przez kręgosłup lędźwiowy i szyjny w taki sposób kifotyczny. A więc w dzisiejszych czasach widzimy wypłaszczenie lordozy szyjnej lędźwiowej.
za, na rzecz pójścia, ustawienia kręgosłupa w tych odcinkach w takie kifotyczne wygięcie. I to samo dzieje się z naszą miednicą. I generalnie w przypadku miednicy męskiej sprawa jest troszeczkę łatwiejsza, bo miednica męska jest troszeczkę węższa i wyższa, a więc kość guziczna ma troszeczkę dalej do tego, na czym siedzimy, a więc ten kontakt, można by powiedzieć, zaryzykować stwierdzenie, że ta przestrzeń jest troszeczkę większa, natomiast, natomiast miednica żeńska jest szersza i niższa, jest bardziej rozłożysta, a więc ta przestrzeń pomiędzy końcem kości ogonowej guzicznej a guzami kulszowymi no jest mniejsza, tak więc panie są bardziej narażone jakby na, zaryzykuję i użyję takiego sformułowania, na podrażnianie tej struktury, jaką jest kość ogonowa, kość guziczna. Oczywiście kąt pochylenia kości krzyżowej, ustawienie samej miednicy też ma olbrzymi wpływ na to, czy my będziemy czuli ból w okolicy właśnie kości krzyżowej, w okolicy kości guzicznej, a więc rozwiązanie jest bardzo proste. Jeżeli, usiądę teraz do Was bokiem, jeżeli siedzisz w ten sposób, to jak najszybciej musisz zmienić ten styl siedzenia. Musisz siadać w taki sposób, by czuć, że Twoje guzy kulszowe, że Twoja miednica ustawia się w prawidłowy sposób i to ona kontaktuje się z siedziskiem. Bo jeżeli siedzisz w ten sposób, w samochodzie, przed komputerem, to zobacz, co się dzieje z Twoim kręgosłupem. Głowa ucieka w protrakcję, dochodzi do kifotycznego wygięcia kręgosłupa szyjnego. Piersiowy oczywiście fizjologicznie ustawiony jest w kifozie. Lędźwiówka się wypłaszcza, idzie też w ustawienie kifotyczne i zmienia się pochylenie kości krzyżowej i kości ogonowej. A więc w tym ustawieniu ona nie będzie de facto kontaktować się z boksem, ze skrzynią, na którym siedzę, na której siedzę. Natomiast teraz jak wykonam takie ustawienie, to już końcówka mojego kręgosłupa, jaką jest kość ogonowa guziczna, jest bardziej narażona na kontakt z tym, na czym siedzę. I tutaj też uwaga do osób szczupłych z małą ilością tkanki tłuszczowej. No generalnie pośladek jest masywnym mięśniem. Jeżeli mamy tutaj sporo tłuszczu, no to też on będzie pełnił jakąś formę amortyzacji. Natomiast gdy mamy do czynienia z osobą szczupłą i ona będzie siedzieć w taki sposób kifotyczny od samej kości guzicznej, czyli ogonowej do czubka głowy, no to jest bardziej narażona na to, aby przewlekle podrażniać właśnie kość ogonową, kość guziczną. Taki więc, jak widzisz, to rozwiązanie jest bardzo proste. Oczywiście trzeba zadbać przede wszystkim o prawidłową postawę i o to, aby siedzieć w prawidłowy sposób, by dociążać do siedziska guzy kulszowe, a więc takie rozwiązanie typowo manualne, bierne trochę mija się z celem, bo tak naprawdę trzeba popracować z postawą. Tak więc daj znać, jak siedzisz, poobserwuj siebie, może zrób zdjęcie, może nagraj film, Poobserwuj się w ciągu dnia, popatrz, na czym siedzisz, jak długo siedzisz, zmieniaj tą pozycję, staraj się wbijać mocno guzy kulszowe w siedzisko, na którym siedzisz, bo generalnie zobacz, jeżeli ja siedzę w taki sposób, to od fundamentu, jakim jest obręcz miedniczna, mój kręgosłup segmentowo ustawia się w nieprawidłowy sposób, a siedzenie w prawidłowy sposób poprzez dociążenie guzów kulszowych jakby predysponuje mój kręgosłup do tego, aby od czubka głowy po samą miednicę te krzywizny były zachowane w takim pierwotnym, właściwym stanie, kształcie. O, tak to można nazwać, tak to można interpretować. Tak więc szybka wskazówka, jeżeli czujesz ból kości ogonowej, krzyżowej, jeżeli nie było upadku, jeżeli nie było jakiegoś przeciążenia, zwróć szczególną uwagę na to, w jaki sposób siedzisz. Daj znać oczywiście w komentarzu, zostaw łapkę w górę, zapraszam do śledzenia mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam Cię, cześć!